Błędów z nagranych meczy. Robi to co prawda w nocy i na drugi dzień nie jest zdolny do życia, ale i tak przychodzi na halę, żeby nas trenować. Dziękujemy mu za to, iż wytrzymuje z dwudziestoma dwiema dziewczynami, co, uwierzcie mi na słowo, nie jest łatwe, że znosi nasze humory. Pewnie większość panów na tej wigilii wie, co to znaczą humory kobiety.
W poniedziałkowy wieczór w auli Zespołu Szkół numer trzy w Szamotułach odbyło się spotkanie opłatkowe Uczniowskiego Klubu Sportowego Szamotulanin.
Narodzenia. Wita nas w tradycyjnej Wigilii Uczniowskiego
W spotkaniu udział wzięli członkowie klubu, zawodniczki, trenerzy i działacze oraz zaproszeni goście.
Promowi Flash, pana Witolda Dziągi. Udało się powołać do życia
Wśród nich między innymi poseł Jakub Rutnicki, starosta szamotulski Paweł Kowzan, burmistrz Włodzimierz Kaczmarek oraz przedstawiciele sponsorów. Zebranych powitał prezes klubu Wiesław Małyszka. Oprócz tradycyjnego opłatka i życzeń świąteczno-noworocznych nie obyło się bez prezentów dla zawodniczek U K S-u. Prezes klubu, podsumowując mijający rok, dziękował wszystkim, którzy przyczynili się do utworzenia w Szamotułach Szkolnego Ośrodka Siatkarskiego i Akademii Siatkówki.
Codzienna, mozolna praca treningowa, szkoleniowa przynosi widoczne efekty w postaci
Ośrodek i Akademia działają od tego roku przy zespołach szkół numer jeden i trzy. Na co dzień dziewczęta trenują i rozgrywają swoje mecze w udostępnionej przez starostę hali Nałęcz w Szamotułach.
przedstawiciela.
Dzięki szkołom, dzięki działaczom, dzięki nauczycielom, W F-istom, dzięki u, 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 Uczniowskiemu Klubu Sportowemu Szamotulanin. Dzisiaj się cieszymy, radujemy, że projekt wyszedł, że będziemy mieli gimnazjalistów, później pójdą do liceum, że będzie ciągłość w szkoleniu. Bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim, którzy się zaangażowali. A korzystając dzisiaj, życzę wszystkim zdrowych, spokojnych świąt i do siego roku. Wszystkiego najlepszego.
Generalnie rok dwa tysiące trzynasty jest dla nas bardzo dobrym rokiem, jest szczęśliwym rokiem. Nie sądziliśmy, że te marzenia nasze, założenia zostaną w ten sposób zrealizowane i udało się tak zrealizować, jak żeśmy zrealizowali. Założyliśmy Akademię Siatkówki, w której w tej chwili udział bierze siedem szkół z powiatu szamotulskiego. Ćwiczą gdzieś około sto dwadzieścia dziewczynek ćwiczy. Kadetka, wystawioną mamy do rozgrywkę kadetkę, tak? Kadetka w tej chwili w swojej grupie jest na czwartym miejscu. Mamy wystawioną młodziczkę do rozgrywka Wielkopolski, gdzie generalnie jest na drugim miejscu w swojej grupie. No i mamy słynną mini siatkówkę, właśnie to jest Akademia Siatkówki, gdzie nasze dziewczynki czwórki robią furorę. W tej chwili jest liga tak zwana wielkopolska i w lidze wielkopolskiej w swojej znowu grupie zajmują pierwsze miejsce te dziewczynki z czwórek, które to były te, które byśmy właśnie tym przedstawiali, że wczoraj wróciły ze, ze Złotowa i zajęły na nasze trzydzieści jeden zespołów, tych zachodniopomorskich, siódme miejsce. Jest to dla nich osiągnięcie, te dziewczynki ćwiczą rok dopiero. Także Akademia Siatkówki jest to taki zaczyn, który da naprawdę dobre, dobre wyniki.
Czego by sobie życzył prezes U K S Szamotulanin w nowym nadchodzącym roku?
Czy są jakieś marzenia, które, jakieś plany?
Znaczy marzenia są takie, żeby po prostu y, dziewczyny przy swoich umiejętnościach, możliwościach, które posiadają, żeby osiągały lepsze wyniki, bo czas już ku temu, żebyśmy się plasowali na czołowych miejscach, nie na środku, gdzieś na środku tabel. Dalej rozwojowy życzyłbym sobie, żeby nadal był taki rozwój, jak jest w tej chwili U K S-u, żeby to spokojnie, stabilnie się rozsądnie rozwijało. Życzyłbym sobie to, żebyśmy wsparcie finansowe mieli przynajmniej takie, jak mieliśmy w tym roku, a nie gorsze, ale by się przydało lepsze, bo Akademia Siatkówki nas jednak kosztuje. I sądzę, że po rozmowach ze sponsorami, którymi miałem okazję rozmawiać i tutaj, jak też żeśmy dzisiaj na dzisiejszym spotkaniu rozmawiali, że starzy przyjaciele U K S-u Szamotulanin nadal będą nas wspierać i to nas cieszy bardzo.
I tego U K S-owi Szamotulanin życzymy. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Dobrze, dobrze, ale ustawiacie się, są dwie z przodu, dwie z tyłu? Nie ma, ale aha, czyli nawet osoba w drugiej linii może atakować? Nie. Każdy może atakować? Już gracie e, sześć osób, tak? Czy macie, czy jeszcze ma nie? Aha, czwórkę macie.